Siemano widzowie. Tak jak obiecałem, będziemy grać na najgorszym serwerze. Sorry, że nie nagrałem wcześniej, ale nowy sezon dzisiaj. Tak, dzisiaj był nowy sezon i wtedy nie dało się grać. Ale Bedwars 1.17, więc już się boję. Rekrutacja. Siema, fajny nick. I... O kurde. Tak. Ile... To nie pokazuje ile... W grze, kolejka, kolejka. Nie wiem, tutaj wejdziemy. Jest tutaj? Oczekiwanie na jeden. Aha, okej. Dobra, więc my jesteśmy w arence i szkoda, że we dwójkę. I... Czemu tak skacze? Jeszcze... Aha! Jeszcze chłop mi to zabiera. O ty frajerze. Ale... Jeszcze ten scoreboard, mapa, tort, gracze, 16, drużyna. Jezu, jeszcze te sklepy, nie. Ale chociaż dobrze, że to jest... Ale to jest głośne, mój god. Kto zrobił? Żółty, no. Nie no, nie wiedziałem, że mamy... Nie, nie wiedziałem, że to jest moje łóżko. A tamten? Ten już spadł. Że on deadnął. Nie. A on tam. Dobra, to... Co? Czemu oni są... Co? Ile ty masz HP? Co? Co? Co jest z tym Czemu? Czemu? Czemu to tak jakby... Ja nie... Co? Ja nie... Ja... Co jest? No ile ty jeszcze musisz hitów zostać? Ich to się w ogóle nie da porobić. Znaczy ma się, ale to trzeba ich odepchnąć. No nie da się, co jest? No, jeszcze level 1, no i... Serio, tu są levele na miecze? Co to? Niż tego, że na tym serwerze są tak jakby skakające złota, co laso, to jeszcze są niewidzialne bloki, a dzisiaj wyszła o 18 nowa edycja, oni dali tylko upgrade'y. Ja nie wiem, jeszcze trzeba... Ciekawe, tutaj te mieczyki kosztują. 16. Nie wiem, i z tego, że na tych mieczach są levele, to jeszcze... Nie, ja widzę, ja nie mam sił na to. Jest takie zwalone. Ale jest za tak jakby moje... Wiecie co. No. No.
<laughs> Ja nie mam w ogóle pytań. To jak dobra. Jak mamy w to grać, jak to jest wszystko niewidzialne? No patrz. No. No co ja z tym? No. Ta gra jest chora. Stacja leczenia. Co? Ale mi oczy bolą, no po prostu mi oczy bolą. Ile tu zbrojka? Dobra, 16, to okej. Nie, bo ile kosztować 12? Dobra, dziwne. Ale już kupię. Tylko meczy to jest na stałe, a nie, że tak jak wtedy. O Jezu, sobie wziąłem jak odłożyć. Dobra, sobie po to żółty idzie. Bo żółty nam się go zabić. Mordo, ty chyba pomyliłeś gry, przecież wiesz, że to jest jakiś loleczek. To i chłopa jeszcze cofa! Wy to widzicie? Ten serwer jest prędzej do trenowania, nie do zabijania. No i jeszcze bloki. Jeszcze wskoczyć się nie da. No i co? No i, ale to jest wszystko! Ja w ogóle nie wiem, to wszyscy są niewidzialni. Co jest z tą grą? Ja w ogóle... Amelka, uspokój się! Dobra, widzowie. To jest tak daleko? Nie wiem, wybrałem jakąś inną mapę i teraz gramy 1v1, Jezu, 1v1 v1. Ja nie wiem, dobra, co my może sobie kupimy kamienny ten mieczyk i wywalimy ten. Można wywalić? Nie można, dobra, czyli... O, dobra, jednak da się. Więc to sobie schowamy, updajemy łóżko, jeszcze te krzywe łóżko. Jezu. Tak daleko, co? Dobra, to co, lecimy. Okej, nie wnikam. Co? Co się dzieje? Okej. O, dobra, już jest normalnie. Na tym serwerze podoba mi się tylko to, że ten szybko się kupuje i tak jakby mieczyk goodbye. Dziękuję. Tylko to mi się podoba, że szybko można coś kupić, na przykład to wełnę. Szybciej. Ten hitting też mi się nie podoba. Znaczy hitting jest spoko, tylko że w tych mieczykach są levele i to moje łóżko... To moje łóżko? Czerwony. No i czerwony jest niewidzialny, ja go nie widzę. Czerwone ma łóżko? Ma, dobra. Zrobiłem, że tu skakać się nie da. Jeszcze był beda.
Chłop ma lepszy. A nie, ma taki sam. To ten nie, to ten, kto ten nie, ja nie, jaki on miał mieczyk? 90, co? Co? Jak on mnie zabił? Spadaj z tym mieczykiem. No. A, dobra. Kupiłem łuk level pierwszy i fireballa. Ciekawe, czy to fireballa. Toż tak wybija? O kurde. Nie wiem, czy ja teraz nie tędnę. Ale chłop wiadomo, że mnie zabije, bo ma sharpnessa pewnie, no wiadomo. 52 HP, dobra, jakoś byśmy dali radę. Tylko nie da się na tego chłopa, czekaj, niech on. Czekaj, czekaj, czekaj. Wiecie co, ja chyba to dobrą taktykę robię. Chodź, chodź. Jest! Dobra! Oceniam serwer. Wiecie, na ile oceniam ten serwer? 0 na 10, dobra. Dzięki za oglądanie, nie chcę mi się na tym gównianym w ogóle serwerze grać, więc powiem wam tylko to, że nigdy nie gracie na tym serwerze. Dzięki za oglądanie, dajcie subika i lajka. Pa, pa.